Witam wszystkich, jak leci, a więc w tym odcinku będzie żonglowanie i zademonstruję tę technikę żonglowania. Więc o co chodzi w żonglowaniu? Bardzo pro technika w tej grze. To bardzo dużo w multiplayer robi. To ludzi i ci, którzy nie robią tego w multiplayer, a przegrywają kampanię. Więc włączymy teraz na maksymalną szybkość. Możemy to robić plusem, minusem, albo tutaj sobie klikać. Ok? I puścimy sobie spację. I teraz zapierdzielamy. I widzimy, że tutaj mamy te dni nam, że coraz mniej dni nam potrzeba, aż tą technologię weźmiemy. Natomiast tutaj jest puste. Ponieważ ta gra jest real time strategy, RTS, czyli strategia w czasie rzeczywistym, bez pauzy, w multiplayerze jest bez pauzy, a to mamy tutaj troszeczkę czasu, żeby sobie kliknąć na to i jakąś technologię wziąć i mamy na to 30 dni, czyli cały miesiąc mamy, żeby jakąś technologię wybrać, żeby nie stracić. Jeżeli będzie więcej niż 30 dni, a to tą technologię możemy później, to tracimy trochę, to tracimy później, po 30 dniach tracimy te dni na to tę nową technologię, jak nie klikniemy, a nie wybierzemy jakiejś technologii tutaj, ok? Stop, pauza. A teraz mamy 30 na 30 dni. I mamy Basic Machine Tools i Construction 2. Więc widzimy teraz Basic Machine Tools mamy 97 dni. Klikniemy tutaj i my chcemy wziąć coś innego. Na przykład chcemy wziąć elektroniczne inżynierstwo, co nam pomoże, dostajemy bonus, a dostajemy bonus Research Speed, czyli nasi naukowcy 3% będą szybciej pracowali. To jest dobre. A zanim to zrobimy, to zapamiętajmy te dni. Tu jest 97 dni, ok? Na Basic Machine Tools 97 dni zostało. Ok? Klikniemy teraz tutaj i na tą wspaniałą technologię, która jest nam super potrzebna. Już nie mamy 97 dni, mamy 68 dni. Rozumiemy się o żonglowaniu teraz. Teraz konstrukcja. Construction 1 mamy 139 dni. A tutaj mamy 30 dni zabukowanych. To ile nam dni zostanie tutaj? Zaraz zobaczymy. A weźmiemy sobie na przykład ciężki myśliwiec, albo na przykład cokolwiek, artylerię.
I weźmiemy sobie teraz construction. I mamy troszeczkę mniej dni, więc jest bardzo dobrze, jak widzimy. Jest bardzo, bardzo dobrze. Tak jest, moi drodzy, żonglowanie, więc zyskaliśmy trochę dni na te najważniejsze technologie, które są Machine Tools i konstrukcja. Konstrukcja, czyli produkcja i konstrukcja. To są najważniejsze dwie rzeczy, które <laughs> są, uważam, na początku. Szczególnie konstrukcja, żeby to jak najszybciej nam się udało to robić. Ok? Co ja mówię? Jak najszybciej udało się robić, żebyśmy nasza konstrukcja mieliśmy, żebyśmy mieli więcej bonusa. Więc idziemy teraz na research. Czas trwa, sorry, że takie długie wideo, nie mogę szybciej gry przyspieszyć. A w międzyczasie construction tutaj nam idzie coraz lepiej. Widzimy tutaj budujemy coraz więcej fabryk. Ok, nie, jeszcze mamy 31, <laughs> jeszcze nie zbudowaliśmy żadnej, mamy bardzo słabo, budujemy. A niestety nie można tutaj zrobić tego, żeby jakaś technologia nie była wolna. A nie wiem, jak to wypieprzyć, żeby tę technologię zostawić samą. Więc teraz mamy armię innowacje. I w następnym odcinku będziemy żonglować dalej i będziemy dawali następny fokus. Do zobaczenia.